Od kilku lat współpracujący z orkiestrą, absolwent Akademii Muzycznej w Katowicach, stypendysta ministra kultury, laureat wielu nagród i konkursów. Jeszcze raz brawa dla solistów, dla Joanny Świdrak i Piotra Zarzecza. Gorące brawa. Proszę Państwa, historia następnej piosenki jest niezwykle ciekawa, bo jest to utwór pod wieloma względami nieoczywisty. Mało kto wie, bo melodia jest z pewnością Państwu znana, za chwilę o tym się przekonacie, ale mało kto wie, że historia tego utworu ma już ponad 100 lat. Utwór ten stał się ostatnio popularny za sprawą melodii, nie za sprawą słów. Melodia jest melodią tradycyjną, powstała w Irlandii. Oryginalna nazwa tego utworu to Danny Boy. Do dzisiaj nie wiadomo, spierają się o to badacze muzyki, badacze folku irlandzkiego, o czym tak naprawdę jest to piosenka. Czy to piosenka, w której podmiotem lirycznym jest ojciec, który opłakuje syna, którego porwał powstańczy irlandzki wir, czy jest to piosenka kobiety tęskniącej za kochankiem. Tego się już nigdy nie dowiemy, nie ma jednoznacznej interpretacji. Natomiast jest to niewątpliwie melodia, która jest uznawana za taką sztandarową melodię kojarzoną z Irlandią i z diasporą irlandzką w Stanach Zjednoczonych. Piosenka zyskała ostatnio popularność dzięki Joshowi Grobanowi, który postanowił zmienić tekst piosenki Danny Boy. Zabieg o tyle, powiedziałbym, nieudany, że piosenka przez to nie stała się wcale weselsza. Myślę, że weselszy na pewno jest Josh Groban, kiedy patrzy na stan swojego konta. To na pewno. Tą piosenkę zaśpiewa dla nas gość specjalny, Katarzyna Joanna Sperczyńska, występująca z orkiestrą gościnnie, absolwentka Akademii Muzycznej w Katowicach, ale też Wydziału Musical Filmowy w New York Film Academy. Katarzyna Joanna Sperczyńska pojawiła się już na deskach Carnegie Hall, na dużym ekranie w musicalu American Dreamin'. Znana jest również z ról musicalowych w takich klasykach doskonale pewnie Państwu znanych jak Phantom of the Opera, czyli Upiór w operze, Nine czy The Sound of Music. Przed Państwem You Raise Me Up, Katarzyna Joanna Sperczyńska.